Cześć, tu Ania, witaj na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o regule trzech zabawek. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do oglądania. Reguła trzech zabawek polega na tym, że dziecku małemu, takiemu już miesięcznemu nawet, do zabawy należy podać trzy zabawki. Będzie się bawiło aż do momentu, aż się znudzi. Wtedy te trzy zabawki się zabiera i podaje mu się inne trzy zabawki. Będzie się bawiło, aż mu się znudzi. Wtedy mu się je zabiera, podaje się kolejne trzy zabawki. I następna tura jest taka, że się miesza tamte zestawy. Inny zestaw to jest coś innego, mimo że zabawki są te same z poszczególnych trzech zestawów. Także mając nie za dużo zabawek, można zrobić rotację tych zabawek i dziecko zawsze będzie tak samo zainteresowane, jakby bawiło się po raz pierwszy nową zabawką. Jeżeli ten film Ci się podobał, zostaw lajka, subskrybuj, aby nie ominąć kolejnego i do zobaczenia następnym razem. Pa!